Witamy bardzo serdecznie ze stadionu przy ulicy Słonecznej deszczowego.
Dobry wieczór.
Dzisiaj mecz 14. kolejki Jagiellonia Stal Mielec. A witają oficjalnie i Jacek Dąbrowski.
Jerzy Kułakowski. Wdowik przed pole karne, 30 metrów do Nene, Nene z powrotem do Bartłomieja, nawinął jednego z rywali z Mielca, podał do Naranjo, Naranjo na wprost bramki, ale 25 metrów znowu w lewą stronę do Wdowika, Wdowik w pole karne, Kochalski myli się, piłka pod nogami. Oj, czy tam nie było gola? Czy ta piłka nie była za linią?
Z linii wybita piłka.
Piłka wybita z linii.
Aj, aj, aj.
Naranjo pomylił się, Kochalski, był Kubicki, był Naranjo, ale sędzia pokazuje, że czekamy. Czy tam piłka nie była w bramce? Pokazuje, nie, nie była.
To Saczek chyba. Nie, Marczuk. Marczuk będzie dośrodkowanie z prawej strony. Marczuk tam w pojedynku z zawodnikiem z Trąbką. Trąbka wybija, ale piłka powraca do żółto-czerwonych.
Nie wiem, Jacku, co przed chwilą miałeś na myśli, mówiąc, że jeden z zawodników Stali to zawodnik z trąbką. <laughs>
<laughs> To był Trąbka. <laughs> Chociaż tak mogło to zabrzmieć.
To był Trąbka.
Przepraszam, jeśli ktoś tak sobie skojarzył.
On oczywiście nie ma przy sobie żadnego blaszanego, dętego instrumentu muzycznego.
<laughs>
To był Michał Trąbka, który atakował naszego Marczuka przy linii końcowej. Ruszył Trąbka, ale znakomicie ustawiony w defensywie Marczuk. I proszę tylko posłuchać, jak kibice tę prostą sytuację, odbiór piłki nagradzają brawami. Już Jagiellonia ruszyła do kontrataku. Hansen z prawej strony pola karnego. Hansen! Gol! Christopher Norman Hansen, 19 minuta spotkania. Znakomite plasowane uderzenie z linii 16 metra. No znakomicie to Jagiellonia zrobiła, ale proszę sobie przypomnieć, jak było przed chwilą. Ruszyli 4 na 4 piłkarze Stali Mielec. Odbiór Marczuka, przeprowadził piłkę na połowę rywali, podał do Hansena. Hansen z lewej strony pola karnego zszedł trochę do środka, dość ostry kąt, ale posłał piłkę w lewy róg bramki Mateusza Kochalskiego i teraz Kochalski wyjął z bramki bidon z wodą, butelkę i rzucił raz i drugi raz, jakby tej wody na boisko było mało, jeszcze tam się trochę wylało. Jagiellonia od 20 minuty prowadzi 1-0. A ja za chwilę podzielę się z Państwem pewną refleksją. Nie było mnie na antenie Radia Białystok, nie było mnie z meczami Jagiellonii, z Jagiellonią Białystok przez prawie 3 miesiące i teraz przypomniałem sobie tę fantastyczną adrenalinę, kiedy Jagiellonia zdobywa bramkę, kiedy można o tym opowiadać, kiedy mogą Państwo się cieszyć razem ze mną i z Jackiem. Tego naprawdę brakowało i poczułem te sympatyczne takie dreszcze emocji, te ciarki, które przeszły po całym ciele. Warto było wrócić na stadion Jagiellonii, warto było popatrzeć, jak Jagiellonia zdobywa tę bramkę i rozmontowuje w miarę szybko tę defensywę mieleckiej Stali. Jagiellonia prowadzi 1-0, w tej chwili mamy 21 minutę gry.
Na razie Mielczanie przechwytują piłkę, oni będą mieli, ale bardzo krótko, bo już szybko rozpoczyna Wdowik. Zmierza i zagranie, ach, nie dokładnie, ale jeszcze będzie Marczuk po drugiej stronie, jeszcze walczy Marczuk i co? Faul i rzut karny będzie dla białostockiej Jagiellonii.
Rzut karny.
Faulowany był Marczuk, no i rzut karny. A więc proszę Państwa, skupmy się i trzymajmy kciuki mocno zaciśnięte. Wdowik 5 metrów od piłki i teraz już ruszył i strzela i gol! Gol! 2-0!
Bramkarz w jednym rogu, piłka w drugim rogu, a dokładnie strzela w prawy róg. Wdowik, bramkarz rzucił się też w prawy róg, tylko swój, także tak jest.
Tylko nie psuj! I teraz wszyscy kibice Jagiellonii Białystok na stadionie, a jest ich, no nie wiem, jeszcze chyba nie było informacji o frekwencji 7, 8 może tysięcy i wszyscy wstają i śpiewają, państwo słyszą hej, Jaga gol, Jaga gol. Zresztą siedzenie dzisiaj na trybunach nie jest może szczególnie sympatyczne, lepiej tak jak ja spacerować sobie w miejscu, chociaż Jacek siedzi i nie dzwoni zębami, w każdym razie ja nie słyszę. Ale założył ciepłe kalesony, więc dlatego może sobie spokojnie siedzieć.
No i wcale nie jest tak zimno, jak mówiłeś, bo mogę sobie siedzieć, nie mam żadnych <laughs> rajstopek, także...
A ja mówiłem o kalesonach, nie mówiłem o rajstopach.
Aha, także nie, tutaj jest prawie że letnia pogoda.
Jagiellończycy próbują tutaj teraz budować kolejną akcję. Mamy Imaza w prawą stronę do Kupisza, ale napięte zagrane. Ostatecznie ta piłka do Stojnowicza, ten w pole karne. Na dalszy słupek, tutaj głowa Lewickiego, piłka do Imaza. Imaz nie ma jak strzelić. A jednak strzelił!
I gol!
Gol! Nie ma, a Imaz powiedział, że ma. Ja myślałem, że Imaz nie ma, a Imaz ma. To był jak grom z jasnego nieba.
Czyli tak z niczego,
On był po prostu obrócony tyłem do bramki, kopnął, aby kopnąć, a jeszcze chyba piłka odbiła się od któregoś graczy Mieleckiej Stali i wpadła do bramki w 70. To jeszcze było 9. minucie Jagiellonia zdobyła bramkę numer 3 w tym meczu. A tu za chwilę może być 4-0, bo Kupisz dostał piłkę od Imaza i rzut karny dla Jagiellonii Białystok. Więc skoro ja krzyczałem dwa razy gol, co prawda Jacek tutaj też krzyknął gol przy Jesusie Imazie, to teraz, Jacku, będziemy razem krzyczeć gol przy golu kolejnym, który padnie za chwilę dla Jagiellonii.
To prawda. I teraz rzut karny Pululum. No więc przyszykujmy się, krzykniemy razem.
Ja może krzyknę tak nieśmiało, tak o, a ty śmielej.
Także tak, no ja to krzyknąłem, bo to było takie zaskoczenie. No, Imaz trzymał piłkę i tak nagle, nagle wziął i strzelił. No tak tyłem na dodatek.
O. I zaskoczył się.
Ale teraz będzie już Pululu brał rozbieg czterometrowy. Marciniak tam przesuwa zawodników. Bramkarz Kochański skoncentrowany teraz stoi na linii. Pululu patrzy się na niego, ależ teraz emocje niesamowite. 3-0. Jakaś decyzja? A VAR, proszę państwa. Co mamy? Żółtą kartkę jeszcze za ten faul, a się okaże, że będziemy mieli rzut wolny.
A, bo to była żółta kartka. Karnego nie ma. <laughs>
<laughs> Już krzyczeliśmy gol, no to może po rzucie wolnym jednak.
No to se pokrzyczeliśmy. Ale to słuchaj, to teraz będziemy krzyczeć gol po rzucie wolnym Wdowika lub Nene.
<laughs>
Jakoś mi tutaj tak pachnie, bym powiedział, zalatuje golem.
Tak, Wdowikiem, chociaż jest tam też i Kupisz, ale
Nie, Kupisz to na pewno nie będzie strzelał, to na pewno będzie albo Wdowik, albo Nene. Ja zakładam, że to jednak będzie Wdowik. Zalatuje golem, no mówmy wprost.
tak jest, czteroosobowy mur drużyny Mieleckiej Stali, pięciu chyba nawet osobowy, także tak.
A piłka 17 metrów od bramki.
17, można powiedzieć 16,5 i już piłkarze Jagiellonii, Nene i Wdowik, Wdowik, rusza i gol!
Oj, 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 oj.
Okienko! Ale jak on to robi?
Ósmy gol Wdowika w tym sezonie.
Coś niesamowitego, piękna sprawa.
A Matko Bosko Jezu, co on tam znowu pajęczynę zerwał.
<laughs> Ależ to było piękne okienko, proszę Państwa.
A ciesz się, Jacek, niech to będzie twój gol.
<laughs> Coś niesamowitego, świetna sprawa, 4-0.
<laughs>
Tutaj szał radości jak w ulu, kibice wyglądają za bramką. No i piękny strzał Wdowika.
Teraz kibice znowu wstali i po prostu proszę tylko posłuchać, cały stadion, blisko 9000 kibiców żółto-czerwonych. Mimo tego, że to listopadowy, niezbyt przyjemny wieczór, to jednak stoją nasi kibice i dopingują, i śpiewają. Atmosfera cudowna. Jagiellonia sama stwarza kibicom taką cudowną atmosferę, po której nie chce się siedzieć, chce się wstać, chce się tańczyć, chce się śpiewać i to robią kibice z Białegostoku. Jagiellonia w tym sezonie strzeliła już 34 bramki. Niesamowity wyczyn. Nieważne kto gra, ważne, że Jagiellonia strzela.
Aż się chce oglądać taką Jagiellonię, to przypomina te najlepsze czasy, te sezony, kiedy zdobywaliśmy wicemistrzostwo Polski, byliśmy o krok od tego mistrzowskiego tytułu. Jagiellonia gra tutaj bez kompleksów. Jeszcze była taka jesień 2009 bodajże, 2010 chyba, gdy byliśmy liderem po rundzie jesiennej i tutaj pokonywaliśmy rywali. No naprawdę Jagiellonia gra bez kompleksów, wynik o tym świadczy, 4-0, no i zdecydowana przewaga żółto-czerwonych.